Witam wszystkich użytkowników oprogramowania Magnet Field. W tej części chciałbym pokazać, jak zlokalizować pomiary G N S S do lokalnego układu współrzędnych. W pierwszej kolejności wejdę w konfigurację układ współrzędnych i wyłączę układ współrzędnych oraz zaznaczę brak modelu geoidy. Elipsoidę pozostawiam na W G S osiemdziesiąt cztery. Przechodzę następnie do podgrania moich punktów. Punkty dostosowania można zaimportować z dowolnego pliku poprzez opcję importu i z dowolnego formatu, bądź tak jak ja w tym przypadku wybiorę punkty z innej roboty. W robocie lokalizacja wybieram punkty. Zaimportowały mi się punkty, sprawdzę je jeszcze w edycji i w tabeli punktów. Jest pięć punktów, z czego cztery punkty będą punktami dostosowania. Przechodzę następnie do ustawień i mam tam opcję, która nazywa się lokalizacja. Wybieram tą opcję. Pojawia się tabela z punktami. Mogę dodać pierwszy punkt do zlokalizowania układu. Wpisuję punkt, który wcześniej podgrałem. Będzie to punkt P jeden. I mogę oczywiście zaznaczyć, czy będę dostosowywał układ tylko poprzez obrót na tym punkcie, czy również będę brał pod uwagę poziomą i pionową współrzędną z tego punktu. Wybieram opcję użyj poziomo oraz użyj pionowo. Przechodzę do pomiaru na moim punkcie. Pomiar ustawię na dziesięć sekund i zaczynam mierzyć punkt. Stoję w tym momencie na punkcie P jeden, który ma współrzędne w układzie lokalnym. Procedura ta ma na celu dostosowanie układu G N S S do układu lokalnego. Po zaakceptowaniu pierwszego punktu, jak widać punkt sto, czyli punkt pomierzony, będzie połączony z punktem P jeden. Przechodzę do kolejnego punktu, wybiorę teraz punkt P dwa i postępuję analogicznie, czyli przemieszczam się do punktu P dwa i na punkcie P dwa również dokonam pomiaru tego punktu. Oczywiście punkty można pomierzyć wcześniej i wybrać je z listy bądź z mapy. Jak widać, już wstępnie układ został dostosowany, jednak w tym przypadku nie jest on jeszcze w dobrą stronę obrócony.
Dokonuję pomiaru drugiego punktu, punkt P dwa w parze z punktem sto jeden. Mogę zobaczyć już na tym etapie, jakie mamy odchyłki między układem lokalnym a układem G N S S. Przechodzę do pomiaru punktu P trzy i tak samo jak w, przy poprzednich punktach przemieszczam się na punkt P trzy. Jak widać, punkty już zostały dosyć dobrze zlokalizowane w układzie. Kolejne punkty będą tylko polepszać tą lokalizację. Dokonuję pomiaru trzeciego punktu. Zapisuję pomiar. Zaktualizowały mi się dane w tabeli lokalizacji. Mogę przejść do kolejnego punktu. Punkt P cztery i pomiar na tym punkcie punktem sto trzy. Przemieszczam się na punkt P cztery. Ustawiam się w punkcie P cztery i dokonuję pomiaru. Po wykonaniu tych czynności w tabeli lokalizacji mam cztery punkty. Cztery punkty osnowy założone w układzie lokalnym, zaimportowane z innej roboty oraz cztery odpowiadające im punkty, które były pomierzone odbiornikiem satelitarnym. Jak widać, każdy z tych punktów był użyty pionowo i poziomo. Oczywiście w edycji możemy wyłączyć bądź włączyć jeden z tych punktów. Możemy również dokonać usunięcia punktu. Ja zaznaczyłem tutaj opcję, aby utrzymana została skala jeden zero. Na szkicu w szczegółach lokalizacji możemy zobaczyć, jakie odchylenia są na każdym z punktów oraz w którym kierunku. Oczywiście wyniki lokalizacji możemy prześledzić w dokładnej tabeli znajdującej się w szczegółach. Inne wyniki uzyskalibyśmy, gdybyśmy nie zaznaczyli opcji utrzymania skali jeden zero.
Po zaakceptowaniu lokalizacji wychodzę do menu głównego. Jak widać, szkic mamy już w układzie lokalnym. Ja jeszcze na tym szkicu dostosuję współrzędne, by pokazać, jak teraz odbiornik pracuje w tym układzie. Mamy współrzędne X, Y oraz wysokość w układzie, który wcześniej został zamierzony za pośrednictwem stanowiska tachimetrycznego. Sprawdźmy się jeszcze na jednym przykładowym punkcie. Niech będzie to punkt P trzy. Lokalizacja jest dobrą opcją do tego, by wpasowywać pomiary G N S S chociażby w ramę geodezyjną, która jest popularną osnową przy obsługach inwestycji. Weźmy tyczenie na punkcie P trzy i jak widać, jeżeli zbliżymy się do punktu osnowy P trzy, znajduje się ona dokładnie w miejscu naszych pomiarów G N S S, czyli odpowiadającemu mu punktowi z lokalizacji. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.